Witam Ciebie w szybkim poradniku z Accessa. Odcinek pierwszy. Tworzenie tabel oraz właściwości pola, tworzenie relacji. Tworzymy naszą bazę danych tym przyciskiem pusta baza danych albo wybieramy template. To jest useless. Use this. Możemy też wybrać naszą bazę danych, którą wcześniej używaliśmy. Ja wybiorę moją bazę danych podstawową. Tworzenie tabeli. Tworzymy tabelę w zakładce Tworzenie, tabela, projekt tabeli. Przy tworzeniu nowej bazy danych mamy już wyświetloną pierwszą tabelę w trybie widoku arkuszu danych, ale już mam bazę danych, więc tworzę nową w projekcie tabeli. Jedyne, co muszę tutaj dopisać, mój klucz główny. Daję jako nazwę to ISBN, jako nazwę ISBN, daję jako klucz podstawowy, dodaję tytuł, data wydania, data wydania, cena, no i zmieniam typ danych. Mamy tutaj do wyboru długi tekst, liczbę, duże liczbę i tak dalej. Sami sobie przejrzyjcie w wolnym czasie, przy robieniu zadań, czy coś takiego. Tytuł już nie muszę zmieniać. Formatowanie. Tak jak Access mówi, to jest układ wyświetlania dla pola. Dzięki niemu można sprawić, by tekst był wypisany całkowicie dużymi literami albo małymi, niezależnie od tego, co wpisał użytkownik. Można też zmienić w dacie, w typie danych data lub godzina, sposób wyświetlania daty, czyli tak jak na ekranie można wyświetlić, żeby to była na przykład sobota albo sob, czyli skrótem, miesiąc całkowicie wypisany, czyli styczeń albo sty, albo żeby była tylko końcówka roku wyświetlona lub całkowicie rok. Macie teraz to na ekranie. Tytuł zmienia nazwę atrybutu wyświetlaną nad wszystkimi wartościami. Czyli zamiast na przykład ISBN mogą być wyświetlone naleśniki. Zapisuję. No i są naleśniki. Maska wprowadzania to taki template wprowadzania, dzięki któremu możemy oddzielać na przykład nasz numer albo numer klienta myślnikami. Przykład jest teraz na ekranie. Można też sprawić, by pierwsza litera nazwiska i imienia była pisana dużą literą.
Reguła poprawności to reguła, którą muszą spełniać wszystkie wartości atrybutu w danej dziedzinie, czyli w kolumnie. Na przykład musi być większe lub mniejsze od jakiejś liczby, po prostu warunki matematyczne. Tekst reguły sprawdzania poprawności to tekst, który wyświetli się, gdy wpiszemy tekst, który będzie niezgodny z regułą poprawności. Tworzenie relacji. Relacje tworzy się w kategorii narzędzia baz danych, relacje. Żeby nasze tabele tutaj się pojawiły, klikamy tutaj dodaj tabelę w projekt relacji i tutaj wyskakuje nam dodawanie tabel. Zaznaczamy, które chcemy przenieść z shiftem albo kontrolem. Przenosimy albo tutaj z lewej strony kwerendy, albo tabelę. Tutaj też mamy kwerendy. Łączymy tabelę poprzez przeciągnięcie jednego atrybutu na drugi. W tym przypadku chcę połączyć ID autora z autor książka, czyli naciskam ID autora, przeciągam, puszczam i mamy takie okno. Tutaj możemy wymusić więzy, nie musimy, czasami jest przydatne, czasami nie. Zależy od naszych preferencji oraz jaka będzie to baza danych. Ja wymuszam, no i utworzyłem jeszcze z ISBN, no i mamy to w tym przypadku relację wiele do wielu. Zadanie. Stwórz trzy tabele: książka, autor, autor książka do relacji wiele do wielu. W każdej tabeli dodatkowo zmieńcie właściwości oraz typy danych odpowiednio tak jak napisałem. W tabeli książka powinny znaleźć się atrybuty ISBN, tytuł, cena, data wydania. W tabeli autor powinny znaleźć się atrybuty ID autora, imię, nazwisko. W tabeli autor książka powinny znaleźć się atrybuty ID autora i ISBN. Wszystkie te tabele połączę relacjami. To na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się, no i miłego tworzenia tabel. Siema!